Hej, witajcie ludziska, z tej strony brooule, to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów. Kontynuujemy naszą rozgrywkę w tą piękną grę. Na początku chciałem wam podziękować za to, że tak łapkujecie filmiki z Gothica.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne i mam nadzieję, że będziecie łapkować dalej.
Robi się coraz gorzej.
Dobra, początek tego odcinka rozpoczniemy sobie walką na arenie.
No to
Jak pamiętacie w poprzednim odcinku, albo nie pamiętacie, już walczyliśmy, tyle że oczywiście gra się nie zapisała i musimy walczyć jeszcze raz, także skopiemy mu dupę.
Ale nadal mi się to nie podoba.
O kurde, albo on mi skopie dupę. O Jezus! O fuck! Dobra, trochę musimy tutaj uważać. To nie jest Gothic 3 zwykły, że klikamy tylko lewy przycisk myszy i tak zabijemy. O fuck, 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 fuck. Kurwa, umrę! O nie, to było słabe. Oczywiście na początku będą spadki FPS-ów ludziska, ale to tylko na początku. Później ta gra się rozkręci i będzie już o wiele, o wiele lepiej. Także spoko. I tak jeszcze w tym miesiącu, czyli w listopadzie mam zamiar sobie kupić nowy komputer, więc tych spadków FPS-ów już nie będzie. Rozpoczniemy sobie, ludziska, nowe serie z nowszych gier i będzie ogólnie fajnie. Też myślałem o serii z gry DayZ Stand Alone. Nie wiem, czy wam się spodoba, zobaczymy. Kto ogląda ten filmik, to oczywiście pisać w komentarzach, co o tym myślicie. Ja na wszystkie wasze komentarze odpowiem, ludziska, także nie martwcie się. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Okej, do widzenia, panie. Co tam miałeś w ogóle? Wytrychy, o Jezus, dobra. Także idziemy po kolejnego godnego przeciwnika.
Chyba się pomyliłeś, wojowniku. Walki kobiet odby...
<laughs> Co ty gadasz? Z tobą mam gadać, tak?
Wygrał.
<clears throat> Pokonaj Brennusa.
Pośpiesz.
Ho, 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 ho. Zaraz zobaczymy, kogo wyślemy na walkę kobiet do Silden. Tylko jak wiesz, jestem tam mistrzem areny. O kurwa!
Hej, uważaj, co robisz, dobra?
Ej, sorry, ziomek! Kurwa. O Jezus, dobra, sorry ludziska za te kurwa, ale po prostu się troszkę <laughs> przestraszyłem, że zaraz padnę. Nie, nie, jaki, co to wir? Jakiś wir robi koleś. Jest jakiś porąbany. O Jezus! Ciebie chyba w domu biją, człowieku, nie? Myślałem, że mnie zaatakuje, nie? Jest! 2,5 tysiąca expa, super. Miecz dwuręczny. Dobra. Wracając, ludziska, do tego nowego komputera.
A, to nie byli god...
To też myślałem, aby zrobić serię z Infestation, ale bardziej skupię się właśnie na Na DayZ Standalone. Jest to gra oczywiście survival horror. Oczywiście pewnie większość z was o tej grze słyszała. Kurde, szukam teraz ludziska łóżka, aby się przespać, ale cholera nie mam.
Od tej chwili wszyscy musicie przestać walczyć.
Niby dlaczego?
Przeszkadzacie tej nieszczęsnej rodzinie. Żadnych przekleństw, żadnych walk i żadnych wrzasków po nocy.
Lubimy im przeszkadzać.
W takim razie dobrze. Teraz.
Chodź tu.
O, kurwa! Chyba cię łeb boli! Dobra, ludziska, czekajcie, z kolejnej mikstury musimy skorzystać, niestety. Agresywny górnik, no ja pierdzielę, odsuńcie się ode mnie. Na ile oni strzałów padają?
Hej ludzie! Walka!
Właśnie tak.
Dobra, oni są jacyś słabi, więc spoko. Do widzenia.
Hej ludzie!
Przywódca górników, ty też leżysz. Jobut! Kurde, myślałem, że dostanie z mocnego ataku. Chciałem trafić. Kurde, nie mogę trafić. Fuck. No w ty gnoju, dobra, nie będziemy się bawić z tobą. Brakuje mi jeszcze tego krzyku z Gothica dwójki. Przyłóż mu! Niech ma czego chciał! O, to musiało boleć. Stary, dobry Gothic 2. Dobra.
Moja głowa.
Nie trzeba było się zaczynać. Gdzie ty jesteś? Tutaj?
Zajmij się swoimi sprawami.
Mogę pogadać z tobą?
Na pewno ma... Zostaw mnie w spokoju.
I co, i wszystko?
Nie masz nic do roboty.
Nie zawracaj mi.
Chyba tak. Dobra, tylko teraz straciłem troszkę dużo życia. Na pewno teraz będę musiał skorzystać z łóżka. O! Tutaj. Będzie elegancko. Śpi do poranka. Tak. Teraz możemy się zmierzyć z mistrzem areny. Zapiszę sobie grę i się upewnię, że ta gra się naprawdę zapisała, żeby nie było tak jak wcześniej. Dobra, gra się zapisała, więc pogadamy z Durexem.
Nadszedł.
Z Durexem.
Mam.
Pokonaj Karta. Korta, przepraszam, Cort.
Chodź tu.
Hej ludzie!
O kurde, ale mi wyrąbał. Ale on jest wytrzymały, cholerstwo. Najgorsze jest to, że gdy chcę się odsunąć, to już nie mogę uniknąć tego ciosu, nie? O, chyba że się tutaj ładnie zablokuje. Ha! Fuck. To trzeba naprawdę uważać, nie? Do widzenia. Kurde, jest słaby, naprawdę można go pokonać. Wystarczy tutaj właśnie... O wow, dobrze używać tarczy. Poczekam aż na się... O! Jezus! O!
No kurwa nie! Jak mi wyrąbał! O Jezus Marian, ty go w dupę mać. Okej, ludziska, witajcie z powrotem. Musiałem zrobić krótkie cięcie, dlatego że po wielu próbach z tym pieprzonym Cortem nie potrafiłem go po prostu zabić, więc sobie po prostu olejemy to jako questa i zrobimy sobie coś tutaj lepszego. Karawana Hamlara, oddaj Argonowi zebrane pieniądze, pobij górników. To już chyba zrobiliśmy. Czekajcie, tylko musimy odebrać chyba nagrodę. To był... Kto to był? Czekajcie, jak tu... O, tutaj ten koleś dał nam questa. Ojciec.
Nie idziesz? Dasz...
No co? Przecież pokonałem ich! Tych górników.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
A może jeszcze ciebie mam tutaj pieprznąć, co? O, właśnie, chyba o to chodziło. Dobra. Złoto i co? I teraz musimy iść do ojca, tak? Chociaż wątpię, że on nam da coś w nagrodę.
Teraz będziecie mogli spać spokojniej. Wszyscy górnicy dostali nauczkę.
Wspaniale!
Wow, 5... Co? 5 stów dostałem! Ja pierniczę. Nieźle. Dobra, teraz quest. Quest, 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 quest. Oddaj Egonowi zebrane pieniądze. Zaginiony...
Nigdy do niczego nie dojdziemy.
Aha, dobra. Tu musimy odebrać te haracze od Borisa Dylana. Dylan, właśnie. Gdzie jest Dylan? Musimy go szukać. Dylan, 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 Dylan. On był chyba gdzieś... Tutaj. Nie, nie tutaj. Dobra, pomyłka. Gdzie jest ten pieprzony gnojek? Aha, tutaj jest. Nie, nie ma go, cholera. Fuck, nie mogę go znaleźć. Tego gnojka. Może to on? Jest.
Przyszedłem po...
Dobra, dziękuję. 3 stówki. Elegancko. Teraz chyba wszyscy znajdują się już w mieście w Silden. Także zajmiemy się czymś innym. Karawana Hamlara, zaginiony szpieg. Zniszcz obóz orków. O! Przed Monterą? Jak przed Monterą? Gdzie jest Montera? Tutaj jest, nie. Czekajcie, gdzie jest Montera? Cholera, Montery nie mogę znaleźć. Nemora... Cape Down, Reddock, Ardea, Faring. Dobra, nie mogę tego znaleźć, więc zajmijmy się czymś innym. Nie chcę teraz tracić na to czasu zbytnio. Zaginiony szpieg, karawana Hamlara. Powinien dostać do karawany Hamlara i zaoferować pomoc, by mogli.
Tylko gdzie ja mogę tego Hamlara tutaj spotkać? To jest dobre pytanie. Kupiec Hamlar. Ja go w ogóle nawet nie kojarzę z imienia. To jest ten problem właśnie. Ale dobra. Poszukamy, zobaczymy. Gdzieś wydaje mi się, że ja cholernie źle robię. Ale okej. Ale fajna zbroja. Ona mi się pierdzielnicko podoba. Wiem, że takiego słowa nie ma, ale po prostu... Ale chata! Dobra. Weźmiemy sobie z kuferka coś. Okej. Dziękuję. Tu niczego chyba nie ma. Okej, możemy stąd wyjść. Szukać tego hamlara pieprzonego, chociaż nie wiem, czy go spotkam tutaj. W tym mieście, przynajmniej. Tutaj jeszcze coś mamy. Nie no, górnik, cholera. Nawet nie powiedzieli mi, gdzie tego hamlara mogę znaleźć. To jest ten właśnie problem cholerny. Dobra, to pójdziemy sobie w drugą stronę. Jednego sklepu tutaj na pewno nie ma. Chyba że model już wyszedł, co? Jest!
Witaj, wojowniku. Jesteś Chwała Innosowi.
Tak.
Orkowie dali nam się nieźle we znaki. Oczekiwanie na ochronę było
Okej, handlarz z karawany idzie z tobą. Eskortuj karawanę kupiecką. Ty idziesz za mną? Chyba raczej on idzie, a ja idę za nim. Okej.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Mi to odpowiada. Ale gdzie mam go eskortować? Do Trellis? Tak? Czy nie? Jak tak, to dobrze, ponieważ tam mamy też questa do wykonania. Z tym szpiegiem. Dobra, zapiszę sobie tutaj grę. Okej, ludziska, witajcie z powrotem. Musimy zrobić krótkie cięcie, ale kontynuujemy. Tutaj mamy jeszcze jakąś roślinkę, sobie weźmiemy ją. Ziele lecznicze, o super. Przyda się to do wytwarzania mikstur leczniczych. Gdzie mam ciebie w ogóle eskortować? Nie, cholera, nawet nie wiem gdzie. Do Silden czy do Trellis? Nawet nie chcę mi się sprawdzić w ekwipunku. A tutaj kogo mamy? Ja pierdzielę, ile ludzi, fuck. Ja tego na pewno nie wykonam. I tam jeszcze wilki będą, chyba. Proszę, nie, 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 nie. Nie, tam nikogo nie ma. Gdzie były te wilki? A, tam na dole. Okej, tu jeszcze mamy krwiopijce. Elegancko i orki. Awe, kurna, some. Jeszcze mnie zatruł! O nie. Nie, zostawcie mnie! Ło, ło!
No padłem, o nie, ja pierdzielę. To było strasznie słabe. Ale tego questa wykonam, choćbym się zesrał, tego questa wykonam. Także bez obaw. Tylko problem jest w tym, że ja nienawidzę eskortować ludzi w tej grze. Po prostu nie cierpię. Ale niestety musimy to jakoś przeboleć. Chociaż nie wiem, czy ten quest jest odpowiedni dla mnie z tym tutaj odpowiednim, z tym wyposażeniem. Bo szczerze mówiąc, to ja tak naprawdę niczego nie mam. Oprócz tarczy. No tarcza raczej tutaj dużo mi nie pomoże. Ale spróbujemy, spróbujemy. Tylko te krwiopijce są wkurzające. Gdybym jeszcze jakieś antidotum miał, bo by fajnie. Chodźcie.
Sam się o to prosiłeś.
No i git, i o to chodziło. O, jeszcze tam te orki biją tego krwiopijcę. Także super. Do widzenia. Wybaczcie mi za te spadki FPS-ów, ale tu się już naprawdę dużo dzieje. I to może występować. Bo to jest niestety Gothic Zmierzch Bogów. Tylko nie zabijajcie mi tutaj ludzi, bo was... Ja was zabiję. O Jezus, jeszcze bym padł. Nie ma frajerzy. Dobra. Chyba nikt nie padł. O Jezus, ale mało brakowało. Weźmiemy sobie tylko te kruszpacze. Dobra. Pyk. I tam chyba jeszcze jeden padł. Tak. Okej. Zapiszemy sobie grę, chociaż kurde, mam mało życia. To jest właśnie wkurzające. Daj miksturę, no. Jeszcze ja mam ich karmić miksturami. Bez jaj.
Proszę bardzo.
Dobra, wychlaj sobie. Masz. Ty masz dużo życia, więc spoko. A ty, Hamlar? Masz sporo życia, dobra, to ja sobie łyknę. Pyk. Dobra. Zapiszemy sobie grę po raz kolejny i ruszamy dalej. Tylko tam będziemy mieli teraz do czynienia z cholernymi wilkami. A wiecie, jakie te wilki są wkurzające. O nie, tylko nie to. Chyba do Silden mam ich eskortować. Chyba. Co ty nie widzisz wilków, idioto? Chyba padnie. Mam takie dziwne przeczucie, że padnie.
Okazałeś
Dobra, do widzenia. O Jezus! Ale dostałem! Wow! Okej, to było słabe strasznie. Nie no, te wilki są naprawdę denerwujące, żebym wolał walczyć z cholernymi orkami niż z tym ścierwem. No ale okej. Eskortuję ich chyba na tym zakończę ten odcinek. Chociaż wydaje mi się, że ten odcinek troszkę potrwa. No ale okej. Dobra, zaryzykuję. Odcinek nie miał trwać więcej niż 20 minut, ale ten chyba potrwa. Pieprzone wilki! O Jezus! Zostawcie mnie! Ała! Nie! Nie leć! Nie, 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 nie. Ja zaraz padnę. No zajmijcie się nimi! Co wy czekacie na mnie? Dobra, super.
To załatwi sprawę.
Kurde, padnę! Padnę! Nie, nie padnę, dobra. Łykniemy sobie miksturę. I spróbujemy tego wilka rozwalić. Do widzenia. Dobra, do widzenia. I ty jeszcze. Cholerny wilk! Nie! Jak on mnie zabije, to ja chyba się... To pokonajcie tego wilka. No co wy wilka nie potraficie zabić? Pomogę ci, bo widzę, że jesteś nieogarem.
To załatwi sprawę.
Kompletnym. Okej, kolejna mikstura. Jak widzicie, te mikstury szybko tutaj się traci. Okej, idźmy dalej. Chyba do Sildy mam ich eskortować. Przynajmniej idziemy w tym kierunku. Dobra, tu kolejny wilk. Tym razem jeden.
Nienawidzę tych bestii! Nienawidzę tych bestii!
Okej, ludziska, witajcie z powrotem. Musiałem zrobić krótkie cięcie z tego powodu, że musiałem na chwilkę wyjść, ale w każdym bądź razie już jestem i kontynuujemy tą cholerną eskortę tych kupców. Na pewno po drodze spotkamy jeszcze orków, chociaż już widzimy miasto. Dobra, chodźcie za mną.
Wystarczy, przyjacielu.
Świetnie. Ruszam w drogę.
Niech Innos.
No i git, i o to chodzi, ludziska. Super, bardzo się, bardzo się cieszę z tego powodu. Więc może jeszcze wykonamy jakiegoś questa tutaj. Mianowicie wykonam tego questa z tymi tutaj podatkami. Mamy wziąć od tego Melana, momento, Barbanosa i kogoś tam jeszcze. Zaraz to sprawdzimy. Handlarz Izabel? Nie.
Lepiej nie chcę żadnych kłopotów.
Od ciebie nie.
Tylko przestań się obijać.
Teraz troszkę bawimy się w Tuska z tymi podatkami, ale spoko.
Czego chcesz?
O, chyba koleś jest zdenerwowany za to, że zabiłem jego krowy.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ale gdzie był ten koleś? Momento, on był chyba gdzieś koło areny. Tak mi się wydaje. Jakie spadki FPS-ów? Co tu się dzieje w ogóle? Masakra. No niestety musicie mi z tym wybaczyć, ale niczego innego zrobić. Przemęczcie się, ludziska, do tego tygodnia, czyli do piątku. A powinno być już o wiele, wiele, wiele lepiej. Tutaj nie. Read.
Ach, wojowniku, co cię tu znowu
Przyszedłem po podatki dla...
Co? Wojownik został poborcą podatkowym? Żal mi cię. Proszę, weź moje złoto. Rozstanie z nim i... Masz już amulet? Chcesz dostać ten list
Przecież już nie potrzebuję listu.
Załatwione.
Nieźle jak na wojownika. Nadajesz się do...
Myrtana potrzebuje dobrych ludzi, Merylu. Wkrótce będzie potrzebować ludzi o twojej inteligencji, by wszystko było jak dawniej. Poszukaj mnie, jeśli zdecydujesz się na zmianę fachu. Jeżeli tego nie zrobisz, ja będę cię szukać.
Czy to groźba?
Mówię tylko, że nastąpi zmiana i bądź pewien, że ty również będziesz musiał się zmienić.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie. O! Super. Zdolności złodziejskie, bla bla bla, okradanie innych. Dobra, to mnie na razie nie interesuje. A co ty masz w ogóle w ekwipunku? W sumie same słabe rzeczy. Orkowa zguba, miecz. Dobra, w sumie niczego ciekawego tutaj do sprzedania nie mam. Dobra, dołóż złoto, handluj, super. Mam już 4000, bardzo fajnie.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Dobra, także szukamy kolejnych tutaj ludzi, aby brać od nich podatki. Obert?
Właśnie rozmawialiśmy.
Chyba nie. To może Olk, czy Olk, cholera wie jak on się nazywa. Ale wiecie, kogo mi chodzi. O!
Zadanie...
O, chwała Bogom, że już go nie ma! Dziękuję za wyświadczenie mi wielkiej przysługi. Oto twój list. Możesz trochę szybciej zakończyć tę wojnę?
Okej, 700 sztuk złota. Ludziska, fajnie tutaj, że mamy tyle złota, już mam 5000 chyba. Tak, 5099. Mam nadzieję, że w tej cenie zdobędę tutaj jakąś fajną zbroję albo coś takiego.
Co znowu?
Jeśli chcesz, przyda mi się mała rozgrzewka.
Chodź tu!
No przecież raz zostałeś, człowieku, co ty jeszcze raz chcesz ze mną walczyć bez jaj? Jesteś słaby jak barszcz, tym kijem to ty możesz co najwyżej wiesz co. Ej, to jest nie fair. Chodź tu. Jezus, jaki odskok! Ej, tego nawet nie widziałem, że tak można.
Nic, nic tu nie ma.
Da się tak, jak ja to zrobiłem? To musi być chyba broń. Patrzcie, da się!
Schowaj broń!
Ej, ja nawet nie wiedziałem, ludziska, cholera. Od Gothica 3 byłem oszukiwany przez całe życie.
Tej pałki też ci nie dam.
Nic tu nie ma.
Pięściami walcz. Oddaj Anogowi zabrane pieniądze. Cornelius, Anton i Barnabos. Aha. Anton. Kto to był Anton?
Następnym razem będzie moja kolej.
A teraz, przyjacielu, dasz mi pieniądze, czy mam cię dalej przekonywać?
Dobrze, dobrze.
Okej, to teraz lecimy do Corneliusa. Ale tego Antona cholera nie pamiętam, nie kojarzę. Chyba to był koleś z Geldern. Nie, Evert, nie.
Wątpię, czy masz rację.
Dobra, to pójdziemy do Corneliusa. On był chyba też po tej stronie, tak mi się wydaje. W takiej chacie sobie siedział. Gnojek.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Na, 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 na.
Chyba.
A chyba wiem, gdzie jest Anton. Chyba wiem, chyba wiem, chyba wiem. Musimy pójść na górę. <coughs> Sorry, ludziska. <clears throat> Musimy pójść na górę i tu powinien być taka gospoda. Czy coś w tym stylu. Zaraz wam pokażę. O, właśnie o tej mówiłem. Tej, tutaj. Pyk, pyk, pyk. A tu będzie Cornelius chyba. Albo nie tutaj. Tutaj jest.
Przyszedł.
Witam!
To ode mnie dostałeś.
Naprawdę? O bogowie! Oto...
Dobrze.
Ten koleś jest naprawdę dziwny. A Anton powinien być gdzieś tutaj. Tak.
Przyszedłem po podatki dla Anoga.
Co? Nigdy wcześniej nie.
O, i widzicie, bez problemów. Takich ludzi to ja po prostu szanuję. Pójdziemy do Antona, oddamy mu hajsy i na tym zakończę odcinek, który jest i tak długi. Zastanawiam się nad tym, czy ten odcinek, czy tego odcinka nie podzielić na dwie części. No bo ten odcinek jest naprawdę za długi, on trwa już pewnie z pół godziny, tak mi się wydaje. Tylko gdzie był teraz ten Anton? Dobra, Anton, Anok. Już chyba wiem. Naprawdę, Silden jestem już tyle, a potrafi się tutaj pogubić, to nieźle.
Jasne.
O shit, chyba nie w tym kierunku poszedłem. Jejku, ale ja się gubię tutaj. Masakra. Tutaj jest, okej. Parara. Oj, mam nadzieję, że od Anoga dostanę jakieś pieniążki ciekawe. I nie wiem, od kogo mogę tutaj kupić jakąś zbroję albo miecz. Ta, ta, ta.
Gdzie jest mój brat? Martwię się o jego bezpieczeństwo. Mam.
No i zarobione mam podatki.
Zrobione. Mam podatki.
Chwała Innosowi. A gdzie jest mój brat?
Zjawi się tu.
Czas nie czeka na orków, a...
Na Innosa. Przysięgam, że rzucę twojego trupa i twego brata ścierwojadom.
Siła. Dobra, może troszkę siły ludziska się poduczymy. Być mistrzem walki mieczem. Ja na 5000 to jakoś nie chcę mi się zbytnio tracić. Dobra. Okej. Ile mam siły teraz? Poczekajcie. O, jest! Czyli możemy teraz skorzystać z tego mieczyka tutaj. O, super. Tylko że to jest miecz dwuręczny. No ale okej, ludziska, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście subskrybujcie, oceniacie, komentujcie mój kanał. A ja się z wami żegnam. Zobaczę tylko, czy gra się zapisała. Tak, zapisała się. No i trzymajcie się, ludziska. Cześć!